Widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zbudować oto ten jacuzzi. Ból, ból, takie no, z bąbelkami. I pokażę wam, jak zbudować piętrowe łóżko. Ja sobie już trochę zacząłem. Nauczę was, jak używać barier bloki. Więc do roboty się zabieramy. Dobra, to tutaj się zaczniemy. Barier bloka tutaj. Tutaj. Tutaj bierzemy piasek dusz. Siemano, ja jestem Mati właśnie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bierzemy, bierzemy jeszcze taki. Nie, tego nie, bo to jest brzydki. Bierzemy te ładniejsze. Bierzemy tak, tak, tak. Bierzemy schodek kwarcowy i tak zakrąglamy. O, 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 sorry. Dobra, tutaj tak, tak. I zalewamy wodą. Hmm, woda, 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 woda. Dobra. Już, wo, już bulboczy woda. O, już działa. Jacuzzi już mamy prawie gotowe. W dzisiejszym odcinku będziemy pokazywa- będę pokazywał, jak zbudować fajne ozdoby w domku. Więc bierzemy ułamkowy, piszemy G, W, Y, S, małpa S, B i klikamy to. E, pomyliłem się z sorki. Napisałem beczko. Jeszcze raz. No i mam ten. Mam już dwa. Barier bloki. No i więc trzeba.
Ja sobie trochę pomogę. Dobra. Tu, gdzie mamy command block, znaczy barrier blocka, usuwamy to, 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 to. To bierzemy drabinę. I gdzie ja mam teraz ten barrier block? I zobaczcie, tak jakby to lewitowało. Fajnie to tak jakby zwisały te drabinki. I tutaj możemy dać na przykład zamknięcie. Ja się podbuduję czymś, co mam. Mamy tak, więc dajemy na to łóżko. Łóżko się nie da na tym. O, to sorry. To więc dajemy płytkę. Hmm. Poczekaj, to muszę rozkminić. O, o, o. Coś takiego właśnie. Już rozkminiłem. No i może być. Tu by się jakoś, nie wiem, jeszcze tak by się zrobiło. Jeszcze by się zrobiło. Tak. Tak. Mm, to znaczy tak. I by się dało. No nareszcie. Pod... Jeszcze nie tak postawimy. Hmm, dobra. O. No ale wiecie, o co kaman. Czy tutaj tak. O. Eh. No, że żeby było ładnie, to tak. O.
Coś takiego, żeby było jeszcze tu. Mi to się nie uda, bo... Ale, ale przepraszam, ale mi się to nie uda. Aha, żeby... Zapomniałem. Na niektóre płytki nie można tak postawić. Tak, tak, tak. Tak, a żeby było ładnie to... A nie, bo to jest command block, ten barrier block. To, to jakoś tak, no. No ja. Dobra, y, dobra, kij z łóżkiem. Albo taki pomysł. Weźcie te barrier bloki, postawcie sobie tu jeden. Jeden taki półpłytek. Tu możecie mieć łóżko i jeszcze macie tutaj skrzynkę. I poczekaj, żeby to spoko wyglądało jeszcze. No. O, czekajcie, żeby to tak ładnie. O, jest dobrze. Czekajcie, żeby trafić. No. W sumie? Może być. No. Jest dobrze. Patrzcie. I patrzcie. Tu możecie dać shulker boxa. Ja wezmę niebieskiego. O, może być. Na środeczku. Może tak. Albo nie, żeby mniej miejsca zajmowało. Żeby się fajnie otwierał. Nie, bo tutaj musi... To. To dobra. No i coś takiego. A tu możemy dać zbrojkę.
Tu jest barier blok, no to tak nie za bardzo. No ale dobra. Trzeci po, kolejny pomysł to jest na sufit. Bardziej na żyrandol. Więc ja przygotuję sobie bloki do żyrandora. Żeby mieć żyrandol, żeby zbudować żyrandol i do was wrócę. Dobra, zbudowałem sobie już sufit. Byle jaki. Więc mamy tak, bierzemy, poczekajcie i bierzemy jeszcze. No. To chyba będzie naj... No jak coś, to tak będzie wyglądało. I mi się to nie, niektóre nie udały, więc no, więc może będę ją zaraz ją w nocy. Pokażę wam, jak to w nocy wygląda. W nocy wygląda to tak. O, oświetla, oświetla. Więc sobie dajemy szybko na dzień. I kolejną rzecz budujemy. Zbiorę materiały i do was. Co byście powiedzieli na szybką bazę? Z użyciem dowolnego